Witajcie ciekawscy! Chyba każdy człowiek ma swoje ulubione jedzenie. Niektórzy zachwycają się kuchnią orientalną, inni mają słabość do słodyczy, a kolejni nie wyobrażają sobie życia bez fast foodów. A jeśli powiemy Wam, że jest również grupa osób, która czerpie przyjemność ze spożywania rzeczy, jakie uważa się za niejadalne, a mówimy tu o takich jak śrubki, żarówki czy ziemia. Choć wyobraźcie sobie, że byli tacy, którzy dosłownie zjedli auto, a nawet samolot. Pewnie się zastanawiacie, jak to możliwe. Kim są ludzie o tych nietypowych gustach kulinarnych? Skąd bierze się potrzeba zjadania rzeczy nie nadających się do spożycia? Jakie konsekwencje niesie to dla zdrowia? Za chwilę dostaniecie odpowiedzi na te wszystkie pytania, ale zanim to nastąpi, nie zapomnijcie o subie i kciuku w górę, bo na naszym kanale przygotowujemy dla Was wiele ciekawych i szokujących odcinków. Gotowe? No to zapraszamy do oglądania i zaznaczamy, nie próbujcie tego w domu. Jeszcze niedawno w kinach można było zobaczyć film o intrygującym tytule Niedosyt. Opowiada on historię pięknej kobiety imieniem Hunter, która żyje w pozornie szczęśliwym związku. Jej mąż jest przystojnym biznesmenem, dzięki niemu otoczona jest ona bogactwem i właśnie dowiaduje się, że jest w ciąży. Mimo że wmawia wszystkim, jak i samej sobie, że lepszego życia nie mogła sobie wymarzyć, prawda jest nieco inna. Jej piękny dom jest niczym złota klatka, w której zazwyczaj przebywa samotnie, a mąż nie poświęca jej wiele uwagi. Z kolei teściowie wciąż kontrolują. Jej dni upływają monotonnie, spędza je na gotowaniu, sprzątaniu czy graniu na smartfonie, aż pewnego razu postanawia zrobić coś nieoczekiwanego. Połyka bowiem znalezioną w pudełku z bibelotami szklaną kulkę, a to przynosi jej niespodziewaną satysfakcję. Jest również impulsem do spożywania kolejnych, wręcz niejadalnych rzeczy. Jak się okazuje, takie sytuacje zdarzają się nie tylko w filmie. W realnym życiu ludzie połykają różne, często niebezpieczne dla zdrowia przedmioty, a wszystko przez chorobę nazywaną syndromem pica lub też łaknieniem spaczonym. To poważne schorzenie uznawane za zaburzenie psychiczne. Przejawia się nadzwyczajnym apetytem na takie rzeczy jak papier, przedmioty wykonane z żelaza, kamienie, szkło, ziemia, a lista zjadliwych, nietypowych rzeczy jest naprawdę długa. Ludzie dotknięci tą chorobą tłumaczą swoje zachowanie na różne sposoby. Mówią na przykład, że przyciąga ich faktura zjadanych rzeczy lub są przekonani, że dzięki nim dostarczają dla organizmu niezbędnych składników. Na przykład jedzą ziemię, gdyż zawiera mikroelementy. Zresztą nawet naukowcy dowiedzieli, iż choroba w 50% wynika z niedoboru pewnych pierwiastków w organizmie, a szczególnie żelaza. Najczęściej występuje u dzieci lub kobiet w ciąży, choć nie omija również mężczyzn. Jest ona niezwykle rzadkim zaburzeniem, a większość osób na nią chorujących próbuje utrzymać to w tajemnicy. Choć są również przypadki ludzi z syndromem pica, którzy dosłownie demonstracyjnie się z tym obnoszą, a nawet traktują jako normalne odżywianie się. To pewnie dlatego trafiają na pierwsze strony gazet, a ich niepohamowany apetyt przyczynia się do zdobycia sporej sławy. Uważacie, że to absurdalne? A jednak. Zresztą posłuchajcie, bo opowiemy wam o kilku takich przypadkach, a przejdziemy od tych najmniej do najbardziej ekstremalnych. Pochodząca z Florydy Adele Edwards szczególnie zasmakowała w piance, która znajduje się w kanapach, fotelach czy poduszkach. Jak sama wspominała, jej choroba pojawiła się, gdy przeżywała duży stres związany z rozwodem rodziców. Od tamtej pory systematycznie podgryzała sofy w swoim domu i łącznie zjadła ich aż 7.
Lekarze ostrzegali ją, że takie ilości pianki mogą doprowadzić do blokady żołądka lub jelit, co też się stało, gdyż 3 lata temu kula z pianki wielkości grejpfruta doprowadziła do takiego zatoru. Na szczęście udało się uniknąć operacji, gdyż został on usunięty za pomocą leków. Czy po tym incydencie pani Edwards zrezygnowała ze swoich dziwnych nawyków żywieniowych? Niestety nie znaleźliśmy na ten temat informacji. Idźmy więc dalej. Pan o nazwisku Todd Robbins to showman i magik, który zjadaniem różnych nietypowych rzeczy podczas występu potrafił zszokować tłumy. Połykał miecze, ział ogniem, choć do dziś znany jest z innego, niepokojącego wyczynu, jakim jest zjadanie żarówek. Najpierw zapalał ją, by pokazać widowni, że jest prawdziwa, następnie wyjmował metalową część, by po chwili tę szklaną chrupać niczym jabłko. Aż ciężko to sobie wyobrazić, prawda? A jeszcze bardziej to, że w swoim życiu zjadł ich nawet 5000 sztuk. Choć to i tak nic w porównaniu do naszego kolejnego bohatera. Leon Samson, jak już można domyślić się po jego nazwisku, był wyjątkowym siłaczem. W latach 70. pracował w australijskim cyrku, gdzie przegryzał gwoździe na dwie połowy lub łamał głową głazy. Tematem naszego odcinka jest jednak jedzenie nietypowych rzeczy. Zatem co takiego spożywał Samson? Otóż postanowił na przykład zjeść auto. Nie tylko po to, by zaspokoić swój wilczy apetyt, ale także by wygrać 20 tysięcy dolarów. Wszystko przez zakład, jaki zawarł z jednym ze swoich znajomych. Wspomniany samochód oczywiście nie został spożyty w ciągu jednego wieczoru. Zajęło to 4 lata, a w gardle mężczyzny zniknął każdy element pojazdu, czyli opony, silnik, drzwi, szyby, fotele czy radio. Pan Samson dzielił je na małe kawałki, niektóre nawet nie większe niż ziarno piasku, po czym dodawał do swoich potraw, takich jak zupa czy puree ziemniaczane. Dzięki temu zgarnął kasę, ale też zyskał niemałą sławę. To ona sprawiła, że rozochocił się jeszcze bardziej i miał zamiar zjeść autobus szkolny. Ostatecznie jednak nie ma informacji, czy faktycznie to zrobił. Dla naszego kolejnego bohatera nawet autobus był za mały. Pochodzący z Francji Michel Lotito postanowił zjeść bowiem cały samolot. Tak, dobrze słyszeliście. Choć zanim to zrobił, zdążył się rozsmakować w innych rzeczach. W jego przypadku wszystko zaczęło się, gdy miał 9 lat. To wtedy, po wypiciu napoju ze szklanej butelki, postanowił skonsumować również i ją. Po tym zdarzeniu rodzice czym prędzej zabrali go do lekarza, a ten orzekł, iż szkło nie przyczyniło się w jego organizmie do żadnych szkód. Wszystko przez szczególną budowę przewodu pokarmowego, który był znacznie bardziej odporny niż u przeciętnego człowieka. To pośrednio związane było również z posiadanym przez niego syndromem pica, przez który ściany jego żołądka oraz jelit były znacznie grubsze. Mógł więc sobie pozwolić na spożywanie niejadalnych rzeczy. Szybko zyskał przydomek Mr. Eat All, czyli pan, który zje wszystko, i zaczął podróżować po świecie, prezentując swoje wyczyny. Ich lista dla niektórych może być imponująca, dla innych budząca niepokój. Znalazło się bowiem na niej 18 rowerów, 7 telewizorów, 2 łóżka, 15 wózków z supermarketu oraz 6 żyrandoli. Choć szczególnie szokującym jest jego posiłek składający się z samolotu, a dokładnie niezbyt dużego modelu Cessna 152. W ciągu 2 lat przeżuł i połknął każdy jego kawałek. Aby tego dokonać, podzielił go na mniejsze części, a w trakcie zadbał o to, by jego przewód pokarmowy był dobrze nasmarowany olejem, ale oczywiście nie silnikowym.
Chyba nikogo nie zdziwi to, iż jego wyczyn zapewnił mu wpis do Księgi Rekordów Guinnessa w kategorii jedynej osoby na świecie, która zjadła samolot. Jak się to natomiast odbiło na jego zdrowiu? Cóż, nie ma żadnych informacji, że spożycie takich rzeczy wpłynęło negatywnie na jego zdrowie, ani nie przyczyniło się do żadnych skutków ubocznych. Pan Lotito zmarł z przyczyn naturalnych w 2007 roku. Mimo dość humorystycznego podejścia do tych historii, my zdecydowanie odradzamy naśladowanie naszych dzisiejszych bohaterów. Mimo że niewielki odsetek ludzi dotkniętych syndromem pica ma wyjątkowo odporny przewód pokarmowy, to w większości ekstremalnych przypadków niesie ono ze sobą bardzo poważne konsekwencje zdrowotne. Wśród nich wymienimy wrzody żołądka, zatrucia, niedrożność przewodu pokarmowego, uszkodzenia wewnętrzne, może także doprowadzić do zgonu. Za przykład przytoczymy historię, która wydarzyła się w 2002 roku, kiedy to 62-letni Francuz trafił do szpitala z powodu wciąż nawracających bólów żołądka. Po prześwietleniu wyszło na jaw, że wypełniony jest on monetami, które były połykane systematycznie przez 10 lat. Co najbardziej szokujące, było ich tam aż kilka kilogramów, a operacja ich usunięcia zakończyła się dla tego mężczyzny bardzo nieszczęśliwie. Podobny finał miała historia Edwarda Cope'a, u którego komplikacje po połknięciu różnych przedmiotów, takich jak piankowej gumy, kawałków łańcucha czy kości, przyniosły skutek śmiertelny. Jeśli natomiast w waszych głowach pojawiło się pytanie, czy można faktycznie zjeść i strawić większość niejadalnych przedmiotów, jak na przykład kawałki metalu, to odpowiedź brzmi nie. One są po prostu przepuszczane przez przewód pokarmowy w niezmienionym stanie. I na tym zakończymy nasz odcinek. Napiszcie, ciekawscy, czy słyszeliście o innych ekstremalnych przypadkach ludzi połykających nie nadające się do spożycia rzeczy. Czy wiedzieliście, że jest taka choroba i nosi nazwę syndromu pica? Czy spodziewaliście się, że syndrom może przyczynić się nawet do zjedzenia samolotu? Czekamy na wasze komentarze i opinie na ten temat. Jeśli z kolei jesteście głodni, ale kolejnych naszych odcinków z efektem wow, już teraz kliknijcie suba i włączcie powiadomienia, aby nie ominęło was nic, co dzieje się na naszym kanale. Przypominamy też, że słyszymy się 4 razy w tygodniu, w każdy poniedziałek, środę, piątek i niedzielę. Zatem do usłyszenia już niedługo. Pa, pa!